Cześć, nazywam się Agnieszka Kantorowska. Ostatnio mam szczęście do trafiania na bardzo ciekawe, inspirujące cytaty, więc pozwól, że dzisiejszy odcinek też rozpocznę od cytatu, który mam nadzieję, że na Ciebie równie inspirująco za-, zadziała, skłoni do myślenia. A brzmi on tak. Nie mówcie mi, abym nie latała, po prostu muszę latać. Bob Merrill i Julie Stein. No właśnie. Ja interpretuję to w ten sposób właściwie w odniesieniu do, do celu, do celu, który chcesz zrealizować, o którym myślisz, którego pragniesz. I różne głosy mogą do ciebie docierać. Ktoś może ci mówić, że nie realizuj tego, nikomu się jeszcze to nie udało, to nie jest cel dla ciebie, to się nie uda. I tutaj są dwa wyjścia. Możesz poddać się tym głosom, słuchać ich i zostać w tym miejscu, w którym jesteś, albo czuć tak silną potrzebę zrealizowania tego, chęć właśnie takiego latania, pójścia za tym celem, że nie jest w stanie cię nic powstrzymać. I jeżeli to jest właśnie taki cel, który jest dla ciebie w danym momencie najważniejszy, to nic cię nie jest w stanie powstrzymać. Ani głosy, które mówią, że, że to się nie uda, że to jest niemożliwe, tylko będziesz dążyć do tego, bo czujesz takie silne powołanie w sobie. I ja myślę, że najlepiej byłoby mieć w życiu takie, takie cele, dla którymi się podąża, które kierują Twoim działaniem. Ale tutaj na uwadze trzeba mieć jeszcze jedną rzecz, o której Ci mówiłam w jednym z odcinków, a mianowicie o ekologii celu. Czyli ten cel, który musi współgrać również z Twoimi bliskimi, z Twoim otoczeniem. Więc jeżeli Ty odczuwasz taką silną potrzebę realizacji danego celu, to też mimo wszystko powinieneś mieć na uwadze to, co oni czują, to, co oni myślą. Jeżeli w jakimś stopniu mówią Ci, że to jest niemożliwe, to, to się nie uda, to nie mówię od razu, że powinieneś rezygnować z realizacji tego celu, ale bardziej mu się przyjrzeć, przeanalizować. Nie upierać się na siłę przy tym, że Ty musisz to zrealizować, ale mieć na uwadze, z jakiego powodu osoby, które Cię kochają, które, którym jesteś bliski, przestrzegają Cię przed realizacją danego celu. Tu bym się zastanowiła w tym miejscu, bo pięknie jest realizować cele, osiągać te cele, ale w zgodzie właśnie z bliskimi, którzy mają na uwadze Twoje bezpieczeństwo, Twoje dobro. Bo jeżeli to mówią osoby z Twojego otoczenia, które być może Ci zazdroszczą, być może miały podobną sytuację, ale nie dokładnie taką samą jak Ty, być może po prostu się boją nowych, nowych rzeczy, osiągania celów, to tutaj nie ma co się skupiać na tym, co oni mówią. Zawsze będą mówić, zawsze będą jakieś inne opinie. Ale jeżeli czujesz ogromną potrzebę realizacji danego celu, ale osoby, które Cię kochają, które się troszczą o Ciebie, dają Ci czerwone światło, to przeanalizuj, dopytaj się, z jakiego powodu, co konkretnie mają na myśli.
Czy po prostu strach przed tym, że będziesz z nimi trochę mniej czasu spędzać? Z czego to wynika? Bo warto tutaj się dopytać, bo ty odczuwasz silną potrzebę realizacji danego celu, ale docierają do ciebie głosy od bliskich, które w jakiś sposób cię powstrzymują. I abyś ty w pełni mógł, nazwijmy to, rozwinąć właśnie skrzydła, odczuł te, ten lot, no to musisz mieć na uwadze to, co oni myślą, żeby to cię nie ciągnęło w dół, nie, nie, ciąg- nie przyciągało do, do ziemi, nie stopowało cię w działaniu, bo to wtedy może się pojawiać, bo z jednej strony ty będziesz odczuwał chęć, potrzebę działania i będziesz realizować ten swój cel, ale co chwila na drodze do realizacji tego celu będą się pojawiać wątpliwości, bo te głosy będą powracać. Więc zanim wystartujesz, zanim zaczniesz realizować cel, to warto zastanowić się, z jakiego powodu ktoś może przestrzegać Cię przed tą, przed tą decyzją, przed realizacją tego celu. A jeżeli wyjaśnicie sobie to, to i Ty będziesz bezpieczniejszy w tej realizacji celu i oni będą spokojniejsi o Ciebie. A Ty wtedy będziesz mógł spokojnie realizować, osiągać swój cel. I mam nadzieję, że tak będzie. Cześć!